Dzień dobry, witam serdecznie w vlogmasie numer dwadzieścia, co oznacza, że zostały cztery vlogmasy do samego końca. Yy, możecie po głosie słyszeć, że nie jestem dzisiaj w swoim prime. Yy, lekko, lekko tak jak wspominałem, czuję się przeziębiony. Natomiast dzisiaj jest bardzo intensywny dzień, bo mamy nagrywki do finału vlogmasów, który będzie już za cztery dni, więc cieszę się, jest masa załatwiania. Dzisiaj mam jeszcze tak, pojedziemy mm, po Martę, próba poloneza. Mm, Później musimy podjechać do sklepu, kupić wszystkie potrzebne rzeczy do finału. E, I później, mm, później będziemy właśnie już na sali wraz z gośćmi na finałowy odcinek. Wszystko zobaczycie, będziecie mieli lekki zarys, jak to wygląda z backupu tworzenie właśnie finałowego odcinka, ale zanim to, no co kochani, no mu-, musimy zrobić, e, jedną z pięknych rzeczy każdego dnia, czyli otworzyć kalendarz adwentowy. Jest on cieniutki, nie mam pojęcia, co tam może być. Yy. O! <coughs> Dostałem, moi kochani, dajcie znać w komentarzach, jak wy do tego podchodzicie. Ja natomiast, jeżeli czuję się właśnie tak przeziębiony albo chcę się zrelaksować, to takie różne maseczki, albo jak jestem z Martą, to lubimy sobie zrobić taki dzień spa <laughs> mały. I dostałem tak, dostałem maseczkę Bubble Tea, bardzo ładna, tak wygląda. O, proszę bardzo. Do tego dostałem, mm, jeżeli widzieliście vlogi z Jochemem, to jest vlog numer jeden i ostatni vlog, który powinien gdzieś się zjawić na kanale, macie gdzieś przypięte, więc serdecznie zachęcam do zobaczenia. To mamy taki swój inside joke i, e, strasznie polubiłem przez to Arielkę <laughs> i dostałem maseczkę Arielkę, więc super, <laughs> więc bardzo fajna. I, i do tego coś świątecznego pod oczy, takie fajne elfy i gwiazda spadająca, wydaje mi się, że mega cute. Eee, tak, na oczy i na usta, bo nie spojrzałem, więc mamy cały zestaw świąteczny elfa. Bardzo dziękuję, kochanie. I co? No widzimy się już za chwilę, bo jest dzisiaj tyle rzeczy do zrobienia, że nie ma czasu, żeby zamulać, więc już lecimy dalej. Mamy tak, cebula. Cebula i... E, co?
Sztanga. Sztanga.
Sztanga, sztanga. Potrzebujemy cebuli i ziemniaków.
Tak, zielony, zielony.
Mamy małą cebulkę, a my potrzebujemy większą cebulkę. Duża.
Kartofle.
Mamy ziemniaki, jest git.
Mamy dwa kilo kartofli.
No.
Potrzebujemy kilogram.
Dobra, to się weźmie albo się podzieli z tym. To nie powinno być jakoś mega drogie.
Dwie czy jedna?
Weź dwie cebule. Jeden na ti- Napiszcie w komentarzu, czy waszym zdaniem też jest brzydka cebula.
Nie, wie, więcej.
Jest taka
Nie ta, ta.
No, pakuj.
fajna cebula. Tutaj mamy tak pietruszkę, mm, marchewkę białą, taka
Masz jeszcze taką małą. Taka ładnucha.
taki kulczyk cebuli.
Koniuszek.
Jo.
Jak się w ogóle czujesz przed nagrywaniem dziś?
Boże, co jeszcze? Patrz, jaki ładny.
A tutaj masz grzanek.
Nie, to jest...
To jest Wojanka Bubble Tea. Marta jest niema w tym filmie.
Nieprawda.
Nagrywamy. E, tutaj jest Marta, ona, ona nie pije dzisiaj. Wojanka, uwaga.
O.
Możesz czynić honory. Odplombowanie. Wow! Nie wierzę. Wstrzymaj się z werdyktem. Ale ty miałeś nie pić.
A tam są te kulki?
Ja, bubble tea, no. <laughs> Jak, powiedz mi, jak przez taki dziubek <laughs> chciałaś kulki mieć?
No nie wiem. Powiedziałeś bubble tea. Nie kupiłabym tego.
Nie.
Nigdy. Multivitamina top.
Top.
Herbapol. Witamy serdecznie, jesteśmy już na miejscu i dziewczyny zrobią testa Blacka Raptora. Więc to będzie przepotężny teścik, którego jeszcze nie było na polskim YouTubie. I po tym idziemy szykować się do Vlogmasu numer dwadzieścia cztery.
Powiedzmy to jest
No,
Ale on jest content creatorem.
guawa i kaktus.
Co to jest?
Budzi się bestia. Jakub? O! O! Operator!
Dobre, mi smakuje.
Ale smakuje jak taki tropik.
No, taki kwaśny.
Dzik, dzik lepszy.
Tu jest, ten jest better, ten jest better.
Ale ten też jest dobry.
A!
Cóż to był za wieczór, moi drodzy. E, właśnie wracam z nagrywek najmocniejszego, najdłuższego, moim zdaniem najciekawszego vlogmasu numer dwadzieścia cztery, który, który będzie zwieńczeniem całej serii vlogmasów na tym kanale. Masa osób brała w nim udział. Mogliście dzisiaj zobaczyć Martę i Brzytwę. Zastanawiałem się i mówiłem, że będziemy nagrywać, co się będzie działo, jak to wygląda z tyłu. Natomiast, żeby nie pokazywać zbyt wiele i żeby dać taki rąbek tajemnicy temu całemu projektowi, uznałem, że mm, nie zrobimy tego, yy, bo, bo szkoda po prostu uchylać rąbek tajemnicy, szkoda po prostu pokazywać zarys tego, co się będzie działo, tym bardziej, że ten pomysł był od same... ten, ten pomysł był od samego początku brany pod uwagę i nie macie pojęcia, jak bardzo się cieszę, że udało się go nagrać.
Kur...
Masę osób e, brała udział w nim i, i no jestem zadowolony. Nie mam pojęcia jeszcze, jak on wyjdzie, e, natomiast mogę powiedzieć, że jest na co czekać. Warto, bo będzie się działo i no sam jestem w szoku, że udało nam się to ogarnąć. Chciałbym bardzo podziękować wszystkim, którzy brali udział, a Was zaprosić do subskrybowania tego kanału, aby nie przegapić go, bo będzie on już dwudziestego czwartego. Zobaczymy, bo y, czemu w ogóle już był nagrywany. Dlatego, co, co mogę powiedzieć? Był nagrywany kamerą. Y, było ogarnięte miejsce w ogóle do nagrywek i, i dużo czasu, pieniędzy było wsadzone, żeby mógł on w ogóle powstać. Dlatego został nagrany już dzisiaj, żeby montażyści mieli czas go zmontować i żeby był po prostu wycisnąć z niego wszystko, co się da. Jakość też moim zdaniem powinna być naprawdę fajna, bo z kamery udało się pobrać od razu zgrane pliki, przez co wizualnie powinno być bardzo ładnie. I, i, i no kurde, nie mogę się doczekać, tak szczerze. Zobaczymy, czy będzie on dany na godzinę szesnastą, czy może wcześniej. Z tego względu, że jest to Wigilia i, I żebyście również mieli czas pomóc w domu i, i podczas takiego zamętu jakby świątecznego sobie odpalić, zobaczyć ten odcinek. Więc dajcie znać proszę w komentarzu, czy ta godzina szesnasta bądź siedemnasta trzydzieści, tak jak tutaj są te filmy wrzucane, Wam odpowiada, czy akurat chcielibyście o innej godzinie, żeby mieć pewność i, i możliwość zobaczenia go, bo naprawdę, naprawdę warto. Mm, I co mogę powiedzieć? No, no jestem, jestem mega zadowolony i cieszę się, że się udało. Co prawda w dosyć intensywnym czasie, jak możecie słyszeć po moim głosie, e, gdyż no, czuję się taki lekko przeziębiony, tak jakby mnie coś rozkładało. Plus jutro studia y, i, i, i wszystko naraz. Dlatego mm, ten vlog dzisiejszy to też taka pogaduszka, ale wydaje mi się, że jest to fajne, bo sporo się działo na przestrzeni vlogmasów, wiele było wyjazdów, no i teraz te dni przedwigilijne to zazwyczaj są takie napięte, dużo się dzieje i z tego też względu takie vlogmasy, które i tak są nagrywane codziennie z jednodniowym wyprzedzeniem, to, to wydaje mi się, że staramy się wycisnąć co tylko się da, żeby móc Wam dostarczyć super content, fajny materiał i, i taki luźniejszy teraz, tak na uspokojenie, żeby przyjść z takim tupnięciem i rozpocząć całą nową przygodę, która będzie na tym kanale, więc y, będzie mi niezmiernie miło, jeżeli będziecie częścią tego i będziemy razem tworzyć kolejne niesamowite przygody. Są już zarysy fajnych planów, które chciałbym zrobić w dwa tysiące dwudziestym czwartym. E, czy się uda? Będzie śmiesznie. Będzie śmiesznie, będzie dużo bólu, e, dużo poświęcenia i zobaczymy, czy się opłaci. Tyle Wam na chwilę obecną mogę powiedzieć. Cieszę się, naprawdę się cieszę i, i mam nadzieję, że ten projekt wyszczeli i będzie, będzie super i będzie świetna zabawa. Tym bardziej, że tak jak wspominam, no, y, ciężko mówić na chwilę obecną o jakichś wielkich pomysłach i co siedzi w mojej głowie, bo z dnia na dzień jest y, Masa rzeczy i, i, i to poczucie nagrywania i tworzenia kontentu jest ogromne, więc jest zapał. Brakuje jedynie kilku więcej godzin podczas doby, to by było już idealnie. Myślę też nad jedną rzeczą, bo słyszałem wiele głosów, że podoba Wam się zarys piosenki, która została w sumie przez przypadek zrobiona z piosenki, którą możecie słyszeć wielokrotnie w vlogmasach podczas montażu Piterka. I, i jest cień szansy, że postaramy się zrobić pełnowartościową piosenkę z ulepszonym tekstem i, i że będzie fajnie, więc cieszę się, cieszę się po prostu, no co mogę powiedzieć. Mam nadzieję, że kiedy wy to oglądacie, to jestem po dwóch kolosach, to są takie jedne z pierwszych moich, bo te, które były na kanale, to były z informatyki, to było w formie bardziej prezentowania i to, co udało nam się zrobić. Teraz typowo testy, nie mam pojęcia, to będą moje pierwsze w życiu. Są to zerówki, więc chociaż tyle. Natomiast y, super byłoby wziąć, y, zrobić to i mieć już wolne i nie musieć w styczniu do tego wracać, bo i tak mnie dużo czeka. <laughs> Więc tak. I co muszę powiedzieć? To też jest fajne i, i dla waszej informacji, co, co będzie z kanałem się działo po części, taki, takie liźnięcie tego tematu. Zostajemy w formie vlogów, natomiast będą wyzwania, będzie się dużo działo, wyjazdy, podróże, yy, porównywanie, więc będzie, będzie dużo. Ale też, też nie zamierzam o, odchodzić od tej formy jakby vlogów, bo jest to fajne, jest to ciekawe i wydaje mi się, że będzie się dało jeszcze więcej wycisnąć w sytuacji, w której będzie kilka dni na nagrywki i już nie będzie tego cugu <laughs> dziennego nagrywania i, i tworzenia z całego dnia tego kontentu, bo wydaje mi się, że mm, tak co, co trzy cztery dni powinien wlatywać nowy odcinek, więc to będzie tak idealnie. Mm, I też nie zamierzam, to, to podkreślę, nie zamierzam po zakończeniu vlogmasów robić jakiejś przerwy i znikać. Lecimy cały czas do przodu, walczymy, więc taka sytuacja, moi kochani.
Taka sytuacja, nie, nie stoimy w miejscu, lecimy dalej. A żeby lecieć dalej, to coś się musi zakończyć, więc ja z tego miejsca chciałbym Wam serdecznie podziękować za zobaczenie dzisiejszego vlogmasu. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Nie zapomnijcie zasubskrybować tego kanału, żeby osiągnąć nasz główny cel. I co? Słyszymy się już jutro o godzinie szesnastej. Do zobaczenia, kochani. Do jutra.
A o szesnastej znowu będzie vlog i tak.